Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Murder Mystery, dokładnie. I dzisiaj właśnie nadszedł ten czas, kiedy zaczniemy robić atakowanie mieczem. Tak, zrobiliśmy już łuk dla detektywa i dla niewinnych i teraz miecz dla mordercy. Tak. No, dzisiaj zaczniemy i będziemy ogólnie ten cały system miecza i tak dalej robić przez chyba jeszcze w kolejnym odcinku, czy jakoś tak. No, ale dobra, zacznijmy. Pierwsze usuniemy ten hitbox gracza, który się tu renderował. O, i będzie już normalnie. No i zaimplementujemy dzisiaj właśnie to, ten, to atakowanie tym mieczem. I na początek tak, zrobiłem tekstury tego. Tak, tu jest dodatkowo tekstura miecza jeszcze. Jest łuku miecza, no i tu normalne tekstury. I tak. Zmienimy ogólnie na początek trochę te tekstury, ponieważ zrobimy tak, ogólnie będzie chyba nowy plik, textures czy coś takiego. Będzie niedługo też odcinek taki chyba o teksturach trochę, zmienimy ładowanie tekstur i takie lepsze trochę zrobimy, ale to później. I tak, gdzie mamy to tak, shooting textures, to trzeba ogólnie zmienić, tu są tak zwane magiczne liczby, właśnie dzisiaj też chyba pozmieniamy kilka rzeczy w kodzie, gdzie są magiczne liczby, bo trzeba walczyć z takim czymś. Mamy tu shooting textures, to zrobimy takie coś, weapon textures. I to będzie obiekt i to wtedy usuniemy. To niech to będzie. I zrobimy tak, zrobimy weapon textures i w tym obiekcie po prostu będzie left, yy, tak, left i tu będzie wtedy tablica oraz right. Tak, bo tak naprawdę tutaj to jest podobnie. Bo tu mamy tak, tu mamy left, tu mamy lefty, tu mamy righty. No i w środku tego, tego lefta i righta tak jakby jest nienaładowana broń i naładowana. Tak to można nazwać w skrócie, więc to można tutaj właśnie no uprościć trochę i zmienić. Tego Y tak jakby, no czyli to albo to, to nie będziemy ustalać, no bo to no ustalimy w inny sposób później. Po prostu to trzeba ustalić. Lefty to jest jeden oraz zero tutaj i tu trzy oraz dwa. I ogólnie to także przeniesiemy do pliku weapon kropka J S. To będzie tu, a nie, jeszcze się nic nie przenosiliśmy, dobra. I zrobimy jeszcze consty, nie tak, const i to będzie weapon default, to będzie jeden i weapon Active. Active. zero. No, bo mamy tak, że domyślna to jest... A nie, to jest domyślna zerowa i aktywna to jest jeden, czyli tak. Zapomniałem. Tak, no za chwilę się to sprawdzi. I dobra, tu mamy te tekstury i teraz w playerze, gdzie ustalamy tekstury, to mamy tak. Jak mamy tu shooting, no to trzeba zrobić tak. Zrobimy tak, var shooting textures to jest weapon textures i to w zależności od shooting index, jeżeli się równa jeden, no to wtedy robimy left, a w przeciwnym przypadku robimy right. No i wtedy tu będziemy już tak to ustalać. No te tekstury, czy left, czy right, to jest to, no i z tego lefta albo righta trzeba jeszcze wziąć naładowane albo nie naładowane. No i tu wystarczy tak zrobić. zero. Jeżeli będzie left button, no to wtedy jest weapon active, a w przeciwnym przypadku jest default. No, czyli tu będzie chyba odwrotnie. Tak, zero to jest active, a to jest to, tak. I to tak naprawdę będzie... Tu zrobimy tak. Zrobimy tutaj w środku takie consty. Const to będzie... Pierwszy to będzie no po prostu tekstury łuku, a drugie tekstury miecza. Czyli bow textures. Bow text powiedzmy. To jest zero i sword text to jest jeden. No i wtedy tu zrobimy po prostu... Yy, nie, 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 nie. Bow text to jest zero, jeden, dwa, trzy. To jest trzy, a to jest cztery. I tu wtedy zrobimy bow text. A, no i tutaj jeżeli nie jest naładowane, to trzeba zrobić jeden, czyli default. Tak, no i już to wygląda o wiele lepiej. Tak, wiadomo co jest czym, a nie jakieś zero, jeden i tak dalej. Jak ktoś chce wejść na GitHuba, będzie chciał to czytać, to będzie musiał sprawdzać po całym kodzie, co to znaczy. No a tu będzie wiadomo, co to znaczy. Albo ja na przykład wejdę se tu za dwa lata, no i nie będę wiedział, o co chodzi z tymi jedynkami, dwójkami. Ja będę od dzisiejszego odcinka walczył z magicznymi liczbami. Okej, jest git. Tak sobie robię, strzelam. Okej, działa. No więc możemy zajmować się teraz mieczem. I zrobimy tak, jak mamy w player J S takie zmienne, tak, te zmienne związane ze strzelaniem, to je sobie wezmę i wkleję tu.
Tak, shooting false, left button false i shooting index minus jeden. To zrobimy tutaj takie zmienne. Tu odpowiednikiem left button to będzie sword attack i to jest na razie false. I var sword index to się równa na razie minus jeden. Sword index to będzie no left czy right tak naprawdę. Więc to, te nazwy mnie strasznie mylą, więc zrobię shooting dir index i tu także będzie sword dir index. No i tak, tu mamy shooting dir index i to właśnie także tu zmienimy oraz na serwerze, tak, bo jeżeli tego tu nie zmienimy, to się popsuje. Więc tu jest tak, shooting dir index i to wtedy zrobimy tak. No i tu jeszcze shooting dir index. I możemy się dalej tym zajmować. Wejdziemy do inputa i zrobimy tak. On mouse down, czyli lewym przyciskiem myszy, jeżeli klikniemy, to zrobimy tak. Sword attack równa się true, czyli zaczynamy atakować. Tu jeszcze jeżeli jest inne od shooting, czyli jeżeli nie, przy, nie klikamy F, bo shooting to jest tak naprawdę F button, można powiedzieć F key tak naprawdę. Więc wtedy robimy to i zrobimy takie coś, co się nazywa attack. Taki niech będzie, taka funkcja niech się nazywa i właśnie zrobimy to tutaj. Function attack i także tą funkcję, która się nazywa shoot. To też przeniesiemy tu. I tu będziemy robić tak w tej funkcji. Ponieważ jak mamy nasze tekstury, to zrobimy tak, że gracz jakby wyciągnie ten miecz i po chwili tego no, podniesie jakby, czyli no, zaatakuje. Taka animacja po prostu. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak ona będzie wyglądać, to się potestuje. Czy taka kolejność, czy taka, no zobaczymy. I tu właśnie set timeout użyjemy funkcji set timeout. I tu będzie też taka, taka stała. No nie będę jej na początku robił, bo to będzie używane tylko w jednym miejscu. Więc tak, sword attack time powiedzmy, tak to nazwiemy i nie wiem, ile będzie trwać, powiedzmy na razie no trochę mniej niż pół sekundy. I tu jest sword attack time. Jeżeli skończymy atakować, no to zrobimy sword attack na false i jeszcze to zmienię. Powiedzmy zrobimy tak. Tu nie będzie tego, tylko to zrobimy tu.
O, widać? Klikam, się chwilę robi true i później false. Tak więc ta animacja mniej więcej będzie wyglądać. No i to zrobimy tutaj. Będzie tak, if sword attack. No to trzeba dodać jeszcze tutaj do tej funkcji. Nie wiem, czy kiedyś nie zrobimy nawet klasy gracza. Tak mi się coś wydaje, że będzie trzeba takie coś zrobić, ale to jeszcze pomyślę. I tu zrobimy tak, jak mamy shooting, shooting index i left button, to zrobimy, nie wiem jeszcze jaka kolejność, zrobimy sword attack oraz sword dir index. No i to trzeba także tu dodać. Tu zrobimy player kropka sword attack, player kropka sword dir index i jeszcze tutaj sword attack oraz sword dir index. No i tak, jeżeli atakujemy mieczem, czy nieważne jaka tekstura, po prostu je, jeżeli ten timeout jakoś działa, to jest tak, var i mamy tak, attack textures, to jest weapon textures, sword dir index, jeżeli się równa jeden, jeden to jest, tak, jeden to jest left tak naprawdę. Więc w hitboxie właśnie wczoraj zrobiliśmy left równa się jeden, czyli no to się teoretycznie ze sobą zgadza, więc tu można zrobić left. Tak, i tutaj tak samo. No to jest logiczne akurat, że tutaj right i left, ale zrobimy. I var index to będzie właśnie zależeć od... Trzeba zrobić nową zmienną. Jak mamy sword attack, to to jest to, czy atakujemy, czy nie. To jest taka podstawowa zmienna. Tutaj sword dir index to jest kierunek, w którym atakujemy, czy w prawo, czy w lewo. To będzie zależeć, w jakim miejscu się gracz znajduje, którego atakujemy, którego bijemy. To będzie miało znaczenie, to już później. I jeszcze jedną zmienną to będzie sword attack stage, tak jakby. I to na razie będzie minus jeden. To jest właśnie to, czy mamy miecz wyciągnięty, czy schowany. Czyli to jest taki odpowiednik left button, można powiedzieć. Czyli tu będzie trzeba dodać sword attack stage. No i tu wtedy będzie sword attack stage, czyli ta faza jakby można powiedzieć. I tu jest weapon active i weapon default. No i tu ten x offset to będzie attack textures od index. I tu y offset to jest sword text. Ok, widzicie? Coś jest. Znika, czyli dobra, to dlatego, że chyba coś tutaj pomieszałem. I tak, tego sword attack stage nie zmieniamy w żaden sposób i to jakby daje minus jeden i to jest no złe. I tu powiedzmy, dobra, tu będzie trzeba więcej tam timeoutów zrobić. I sword attack stage to się na razie równa weapon default, a tu będzie weapon active. No i problemem jest to, że ja tych tekstur nie skopiowałem tutaj. Dobra. Images i to są te stare, które można usunąć. No te poprzednie na GitHubie są. Więc zawsze można sobie pobrać, a y, players. No i jeszcze nazwę trzeba zmienić. Ok, widzicie? Coś jest. No na razie direction jest wiadomo jeden tylko. No i tutaj to jeszcze trzeba zmienić, bo tam się odwrotnie robi. Więc no, nie będzie tak samo jak tutaj, tylko tu akurat będzie właśnie odwrotnie. No, na początku robimy default i powinno być default, czyli to takie, on trzyma po prostu ten miecz. No i tu mam jeszcze trochę popsute, że tutaj ma w tej ręce, a tu ma w tej, to muszę tę teksturę poprawić, ale to już w kolejnym odcinku. Więc żeby to później lepiej zobrazować, to ta druga tekstura jest dobrze zrobiona, więc tu zrobimy attack textures na razie się równa weapon textures left. No zawsze na razie powiedzmy będzie left. Zrobimy teraz tak, że zrobimy kolejnego set timeouta i będzie set timeout i to jest function, że jak ten się skończy, to zrobi się kolejny. I tak, ten jeszcze nie będzie robił sword attack na false, tylko ten po prostu zmieni na to i da kolejnego set time, timeouta. Powiedzmy, dobra, zrobimy to tak, żeby tak to czytelnie wyglądało. I ten dopiero robi na false i sword attack stage to jest tak naprawdę później minus jeden. No i sword attack time jeszcze. O, widać? Działa. No, za chwilę ten czas jeszcze zmniejszymy. Tu z tymi dwoma niech będzie, tak to będzie najlepiej wyglądać. No, tu wyglądać w, w tym sensie. No i jeszcze trzeba zrobić tak, że my się nie możemy ruszać, kiedy atakujemy. Może i to nawet później zmienimy. Chciałem to zmienić, żeby dało się w czasie chodzenia, ale na razie niech to będzie tak. Tutaj. Jeżeli jest inne od shooting oraz jest inny od sword attack, to wtedy się poruszamy. Myślę, że dobrze to wygląda. Mi się wydaje, że to będzie tak trochę, spo-, tak trochę spowalniało grę, że no uderzę i będę chciał nagle gdzieś uciec, ale nie, myślę, że jest dobrze. Może później jeszcze zmniejszę ten, zmniejszę ten czas, ale póki co wygląda to dobrze. No i przydałoby się to jeszcze na serwer dodać. Więc tak, jak mamy funkcję send, to jest tutaj, no to oprócz tego wszystkiego musimy jeszcze dodać tak sword attack, sword attack stage oraz sword dir index. I na naszym serwerze to odbieramy.
I zapomniałem, że jeszcze trzeba to wysłać. Tak, zawsze o tym chyba zapominam. Więc to będzie w miejscu input. Dobra, robimy atak. To tak, w tym miejscu musimy zrobić send. Tu po każdym set timeoutie także musimy zrobić send. Czyli to będzie tu send. I tutaj jak skończymy, to także send. No i to tutaj tak. Po pierwsze musimy te dwie wartości ustawić i później wysłać. O, widać? Chodzę i mam, mogę atakować mieczem. No tu jeszcze wiadomo, y, robi się tak, że może ten direction jest inny, ale to będziemy zmieniać. I tak, mi się wydaje, że chyba zakończymy odcinek. Zrobiliśmy, no to, to atakowanie mieczem i w kolejnym odcinku będzie jakby no, druga część tego. Po prostu będziemy wykrywać, czy gracz no, koliduje z innym graczem i czy jest w stanie go pokonać. Więc tutaj myślę, że ja się z wami żegnam. Zobaczymy się w odcinku kolejnym, który będzie już niedługo. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia.